Witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szymon, a dzisiaj powracam znowu do Minecrafta. Miałem taki serwer, może pamiętacie, chyba tam był z niego dwa odcinki i live. No i możemy sobie też sprawdzać, co my tutaj mieliśmy. Na pewno tak, pamiętam, że tam była wioska. Tak, tam jest domek. Pamiętam, że tam była wioska i to tyle na razie. No ale... No jak widzimy, tutaj miałem chyba... O, aż 13 skóry miałem. No jak widzimy, jak widzicie, no miałem dobry sprzęt. Bardzo dobry. Wow. Tutaj coś poszalałem. No nieźle mi to wyszło. Okej, dobra. Teraz tak, zobaczymy, co miałem w skrzynkach. Tutaj dirt, piasek, bruk, drewno. O, drewno miałem w miarę. Tutaj jedzenie, aha. Sadzonki, narzędzia, diaks. Dobra. To wszystko wiadomo. Dobra. Niestety nie miałem żadnego jedzenia, to był taki jeden minus mój. No ale kurde, jednak zrobiłem taką wielką chatę. No nie gadajcie, że... No, jego. On chyba tylko zawadzał. No co? Gdzie są? Jeszcze będzie trzeba dokończyć trochę, ale... A, bo tu miałem jeszcze farmę moją. Zapomniałem. Dobra. Farma trzciny. Kurde, no. Nie no. Czy ktoś z was widzi gdzieś jakieś potwory? Chyba, że... Aha, bo ja tutaj miałem jeszcze takie coś. A nie, bo tutaj jest... To miałem jeszcze takie przejście, ale... Nie wiem.
Nie wiem, o co chodzi, ale ja sobie wpiszę tam day. Bo nie mogę pójść spać, a tutaj nie ma nikogo, który... No, nikogo tutaj nie ma z mobów. Więc scam, czysty scam. No ale dobra, jeszcze pójdę w sumie do tej wioski. Zobaczę, będę musiał zrobić jeszcze kolejkę. Właśnie trzeba wybrać gdzieś do jaskini na podróż. To może w następnym odcinku dzisiaj takie przypomnienie, co tutaj mieliśmy, pozwiedzamy jeszcze sobie, bo ja trochę przyznam, że zapomniałem. No i napiszcie, czy byście chcieli w ogóle, żebym kontynuował tego Minecrafta. Mi się podoba ta seria w sumie solo. <laughs> Solo. Bo co, to jestem trochę chory, więc od czasu do czasu mogę kaszlnąć. O! Żelazo jest, okej, super. No, tutaj coś jest, widzę. No to tutaj może zejdziemy. Kiedyś. Tu raczej nic nie będzie. Tam, znaczy. No, mi się wydaje, że raczej powinno być dobrze. Tym. Okej. Wezmę sobie te sianko. O, dużo siana. Dobra. Zbieramy, zbieramy, będziemy mieć chlebki. Ho, ho, ho. Teraz trzeba dojść do domku. Dobra. Zmieniam sobie też skina. Oczywiście tam miałem jaśniejsze włosy i nadal mam te same włosy, mi się zachowało, ale zrobiłem sobie ciemniejsze o taką. Jakby co, tego skina robiłem w pełni sam, jak widzicie, tutaj dużo niedopracowań, bo pomiędzy nogami mam czarne. No bo już tego nie robiłem, bo mi się tak nie chciało, na odwal tego skina robiłem. Ale tam jest dużo tego węgla. Może napiszcie, byście może chcieli też. Może zrobimy takie coś, że na dwie osoby. Co nie? Na tryb wieloosobowy. Może byłoby fajnie. No napiszcie, czy byście chcieli, na pewno, czy byście chcieli kontynuować tą serię. Jutro idziemy do jaskini. Znajdziemy kilka diamentów, wychodzimy. I co? Wychodzimy. Tak to będzie. Dobra. Doszedłem. Ojejku. O, panie.
O panie. No to sobie odłożymy, to będziemy jeść. Okej. Tak, chlebków wystarczy. Chlebki są dobre. Teraz tak. Zajmiemy się w sumie tą farmą. Musimy tak. Plany na przyszłe odcinki. Na pewno tak, znalezienie diamentów. Obsydian później. W tym jest teraz mało ważny. Tak, no na pewno diamenty. Co jeszcze? Na poszukiwania. To już z koniem. Jak będziemy... Trzeba znaleźć siodło. I trzeba z koniem jechać na poszukiwania. Tutaj mam dużo koni, sobie jakieś oswoję. Chyba tego, o, tą plamkę. Bo, znaczy taką, no, całego czarnego nie chcę, ale taką, no, ładną, no taką krówkę. Nie, bo to jest taki brązowy trochę chyba. Koń to nie jest czarny. Ten jest czarny. Nie, on też nie jest jakiś czarny. Cały. Jest taki trochę. Tutaj. Nie wiem. No z daleka wyglądają jak czarne, nie? Ale przyjrzymy się z bliska, no to tak z bliska to tak... No nie widno, czy tak... No. A zresztą. Tak. Pójść na jakiś ten... Oczywiście tak. Dobrze, że to mamy pustynię, bo na pustynię sobie pójdziemy, bo tam na pustyni jest najwięcej, podobno najwięcej kopalń, więc już wiem, gdzie mamy iść. To będzie na następny odcinek. No, a pójść się za szlamem, bo oczywiście jakieś mechanizmy. Fajnie, w sumie nie wiem po co też te mechanizmy. Też nie wiem po co. Ale przydadzą się, na pewno się przydadzą. Na pewno się przydadzą do tego. Na przykład, bo na pewno nie będę chciał mieć o takiej farmie trzciny, co nie, wzdłuż tego. Tylko raczej będę chciał mieć taką mechaniczną, nie?
Bardziej <clears throat> to chciałbym mieć takie mechaniczne wszystko, żeby, wiecie, klikam i wszystko mi się robi, a nie, że kurde ten, bo z villagerami to będę musiał zrobić, no wiem, no, spokojnie, z villagerami to się wszystko ogarnie, cyk, myk, pyk. No to tak, na następny odcinek idziemy, właśnie villagerowy, no to tak, na następny odcinek do jaskini na pewno idziemy. Potem idziemy transportować villagerów i dawać im profesję. Co nie? A następny to będzie z ulepszania villagerów. No i może będą Napiszcie dalej w komentarzach, wiecie, czy villagerowie mogą sprzedawać szlam. Co nie? Napiszcie, czy mogą sprzedawać. Wiem, że szlam może sprzedawać tak ten podróżnik villager. Ale ci villagerowie to nie wiem. W sumie to bym sobie zgolił to piętro. Dobra. Dzisiaj taki nudny będzie odcinek w miarę, ale jutro już będzie mega gruby, więc możecie dać suba, lajka. No po prostu dajcie subika i lajka, co nie? Oczywiście, a jeżeli będziecie chcieli zobaczyć taki odcinek, gdzie będę właśnie szedł do jaskini, to oczywiście zostawcie suba, tylko że z dzwoneczkiem, żebyście na pewno nie przeoczyli do tego filmu. No i co? Tak to będzie mniej więcej wyglądało. No tak, no na pewno do jaskini <clears throat> się zabierzemy z całym arsenałem. No, czyli 2 kilofy oczywiście żelazne. Bo kto wie, może nie starczyć. No. Nie wiem, bo to w sumie też taki duży domek zrobiłem. Miałem w planach też coś innego, ale no niech będzie tak. Chociaż jest taki duży, fajny. Wiecie, nie wszystkie domki muszą być takie najlepsze.
Tak. Tam co wiem, to tam jest węgiel. To tam pójdziemy po węgiel teraz. Tylko wezmę sobie nowy kilof, bo ten jedno użycie im się zaraz skończy. Dobra. Pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra. Idziemy. W ogóle to muszę całe oświetlić. 33 mam. Będę musiał to całe oświetlić. I sobie zrobić taki dróżkę do też wioski. No. Z czasem. Patrzcie, ile węgla jest. Matka. Chyba to wykopię, to i padnie. Ty, trzyma się. O matko. Nie wiedziałem, że śladek. O, całą rudę wykopaliśmy tym kilofem. Okej. Fajnie, super. Dobra. Idziemy dalej. Okej. Kopiemy, kopiemy. Trzeba mieć dużo węgla, bo może potem się przydać z villagerami. Albo coś innego. Nie wiem. Czekajcie, zaraz sobie oślepnę. O. Mam nadzieję, że żaden creeper mi nie przyjdzie mi. A się przestraszyłem, matko. Misklikiem to wszystko robię, nie? To się wszystko stało przez misklika. Dobra, a tutaj... No, zdawało mi się, że tutaj był gdzieś węgiel, tak. Tu mniej więcej. Czy ja mam autoskok? Nie. Ale dużo ruda, co nie? Kurna, i to bardzo. 56 węgla. Bardzo dużo, ale to bardzo dużo. A tutaj. O, już tutaj czuję, że będzie duża ruda. Już jakbym to kopał na szczęście, to bym miał z dwa staki już. Chociaż sobie trochę levela pozbieram. Dobra.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Stack 24. Czy to jest dużo? No nie wiem. Może dużo, może mało. A co, jakiś 1v1? No dobra, może... A to bot. O, wszyscy teraz na mnie będą lecieć, no jak ja nienawidzę. Seria mobów. O, aż mnie zostawili. Widzicie, jak jestem szybki? Patrzcie na to. Patrzcie na to. Kurna, no creeper! Miałeś wybuch. Ajajaj, no nie da się nic zrobić, nie wiem. O Boże. I po co jesteście tutaj? Dobra. Dobra, chodźcie tutaj, bambiczki. Oj. Co się dzieje? Pum. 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 W końcu mogę pójść spać. W końcu. Dobra. Dobra. Ściągam oczywiście zbroję. Pyk, nie jest nam potrzebna. Ała. I co tutaj właśnie, ja nie wiem, jakie będę miałem plany, ale napiszcie tutaj, by zrobić. Ale serio, napiszcie, co tu padałoby zrobić. Dobra, wiecie co? Dobra. Pyk.
Dobra. O, i teraz jest lepiej. Nie, bo tutaj... No, w sumie napiszcie, co tutaj byłoby trzeba zrobić. No, w sumie napiszcie. Tak myślę, że tutaj można byłoby to pociągnąć dalej, ale to będzie ocean. To tam. Będzie tam trzeba kopać dalej, tej po prawo będą villagerzy. Co nie? No, tylko to już na innym odcinku będziemy na live. O, napiszcie, że będziecie chcieli live'a. To będziemy robić tych villagerów, co? No, o, live'a to bym przygarnął, no. Tylko w jakie dni? W sobotę niezby... W niedzielę. W niedzielę, no, może w niedzielę. W niedzielę live'ik. No. W niedzielę live mógłby wlecieć. W sumie zależy, jaka będzie pogoda. Jeżeli będzie ładna pogoda, to nie wiem. Zależy. Zobaczę. Albo w sobotę, albo w niedzielę, więc wyczekujcie. Więc zostawcie dzwoneczek, żebyście na pewno wiedzieli, kiedy będzie live. I nowe odcinki moje. Bo to nie będzie tylko tyle, że będziemy na Minecrafcie bazować. Może też CS, może też CS, może też Fortnite, może też, nie wiem, na przykład Brawl Stars, nie wiem. Co będziecie chcieli. CS, czego ja z Eurotrucka nagrywałem. Nie wiem z czego. No, byle, dawajcie pomysły. Nawet, nie wiem, wystarczy, że jakieś gierki będą za darmo, to pobiorę. Tylko żeby były fajne i żebyście to oglądali. I starałem się ten. Jeżeli nawet będą multiplayer, to będziemy robić live'y. No i będziemy sobie razem grać. No. Siema. Dobra, tak, weźmiemy kości, bo kości nam się przydadzą. No i chyba zakończymy, no. Oczywiście jutro odcineczek będzie wlatywany. I co? Zrobimy sobie małe daily w tygodniu. W sobotę i w niedzielę bym może robił live'y. No, robiłbym live'y. Dobra. To byłby dobry pomysł.
No. No, live'y byłyby dobrym pomysłem. I taka mini farma, ale zostawiam tutaj sobie tą farmę w sumie. Bo ja jej nie oświetliłem, no, ale na noc bym musiał ją oświetlić, bo na noc nie będzie rosła mi. Dobra. I to wygląda trochę jak te sklepy, co nie? Jak taka biedronka, co nie? Ej, no, jakby to była biedronka, no, takimi, wiecie, szerokością i wysokością się zgadza, co nie? No nie wiem, na przykład u mnie w mieście się zgadza, nie? Co do jednego biedronka. No ale, nie wiem, ale no napiszcie. No trochę jak biedronka to wygląda. Dziwne. Ale za to fajnie. Tych dach takiego nigdy nie robiłem, ale zrobiłem taki. No. Okej, dach. O. Czekajcie, zamurujemy to. No, klasa. Dobra. Zamurowane. To zamurujemy. No i już będziemy kończyć. No. To ładnie wyglądało w miarę, a nie tak no. Tak o. To zostawię. Ojej, czekajcie, ten fajny parkour. Fajny parkour, ładnie to wygląda. O, takie, a ten. Co ty możesz zrobić taki mostek? Fajnie by to wyglądało, co nie? Taki mostek. No, przy drzewku. Fajny. Dobra, jeszcze pomyślimy. Oczywiście to ozdobimy. No. No, ale miłego. No i się widzimy w następnym odcinku. Siemano.